Siema, dzisiaj zagraliśmy dwa rankedy, w których nasi przeciwnicy dwa razy z rzędu zrobili wielki comeback i prawie przez to przegraliśmy te obie gry. Przez to też udało mi się wbić Silvera dwójkę. Na pewno.
Pamiętajcie, przeżyjemy, wieczorem widzimy
<laughs> Skitu, biorę spajka. Idę B, chyba. Ja mi się tak fajnie na boki jakby bunny hopuje, tylko nie mogę teraz tego.
Muszę lecieć. Spadam stąd. Brak ładunków.
Kurwa, teraz się runda, ja zacząłem. <laughs> Zdaszowałem, no i chuj. B. Mogę powiedzieć na A szybko. Bo tam chyba wszyscy są. Na B, to jest na to. Kurwa, to na plecach, na plecach. W oknie. Dostałem flesza. Dostałem flesza znowu. Są, są na A. Flesza dostałem właśnie.
Zostało dziesięć sekund.
Już do, do, do końca to klikam. Mam.
Został jeden gracz.
Kurwa, akurat teraz na okno wszedł. I pierdolę. Jeszcze flesza, kurwa, dostałem. Jak, kurwa, ile razy mogę dostać flesza w jednej rundzie? Kurwa, ma jakiegoś skilla, że on napierdala taką kamerkę i z tego flash cały czas wylatuje? Jest, jest tu. Kurwa, mam się Na plecach, a nie, dobra, to jest nasz ziomek. To ja patrzę plecy szybko. Na plecach. Kurwa, pięćdziesiąt pięć. Za nim. Nice, zajebiście. Ta, jest, jest, jest. Zajebiście. No i nadal na B są. Na midzie dead. Na mnie. Dead jeden. Zmieniam pozycję szybko. O, dzięki, stary. Kurwa. <laughs> Jeszcze mnie zobaczył. Ty hajs. Za spajka. Co on sejwuje znowu?
Muszę lecieć. Mam spajka.
Jak podłoży spajka, tak.
Spajk podłożony.
sto trzydzieści dziewięć i sto osiem, kurwa?
Muszę lecieć.
To. Chciałem sobie ścianę postawić, żebym nie dostał z okna. Za, za, za tymi pudełkami tutaj. Kurwa, dostałem gówno jakieś. W oknie. Kurwa, dwadzieścia sześć w oknie dostał.
Kurwa, jak on nie dostał tego stuna? Kurwa, jeszcze z pleców dostałem, no jak on nie dostał tego stuna, no. Nice story, dobrze, że to zrobił fajnie. Że kurwa nie widzę go. W oknie dead.
Tędy. Muszę lecieć.
Dwójka paker składa. Trójka paker rozkłada, kurwa mać, jeden dead. Nice, nice, nice. Dobry jest ten gościu. Robię przejście. I biegnę od swojej strony. O kurwa! Co i to wygraliście, bo spier- spierdoliłem się z wysokości. <laughs> A już taki zadowolony, że takiego, taki rotate zrobiłem. Dostał dużo. Kurwa, ten też dostał. Dwa strzały.
Tu jest broń. Został jeden mrugnął.
Dead.
Doskonale.
Nice. Trójka na mnie wyszła. Kurde, pięćdziesiąt dziewięć dostał.
Gracz.
Jedzie. Dead.
To ich najlepsze. Muszę lecieć.
Nie no serio, nawet nie zdążyłem strzelić. Dead.
Joru jest trupem.
czterdzieści jeszcze dostał.
A masz! Muszę lecieć!
Kurwa, serio. Kurwa, serio. Akurat wtedy musiał mi rzucić jakąś kurwa... Dead. Kurwa, no dostał. No nie, no co ty pierdolisz, no. Kurwa mać, no.
Ta boska już po...
To jest go więcej mam. Teraz wydaje mi się, że niechcący dostaniesz stuna, jak będziesz się bił jeden na jeden z chłopem. Tak niechcący chyba on puści chyba, wiesz, takiego stunika jednego. <laughs> Dead. Dead.
Został jeden wróg.
Kurde, dostał sto dziewięć, nie no. No i G G. Ile? Kurde, plus dwadzieścia sześć, czy dwadzieścia sześć do kolejnej rangi. Ta. W oknie tam. Tu, tu, tu!
Został jeden wróg.
Hmm. Ale git, winek jest.
Został jeden posunięcie.
Jezu, to był nieprzeładowany wandal, kurwa no. A on tu jest za tym. Dead. Plantuję po, po kasę jeszcze. Dzwoni kurwa z paką. sto czternaście dostał. Niech on go zabije. Kupuję operatora na tą gierkę. Albo nie, Vandala po prostu. Operator spoko, jakbyśmy bronili.
Gdzie jesteście?
To ja dostałem. I ja pierdolę, cała trójka ultowałem. No ja pierdolę, no czemu kurwa każdy musi być headshot od niego, no. Ja pierdolę cztery, tylko jeden, no on kurwa na awka poszedł. Kurwa mać. No i dobrze. To ja też właśnie, bo już kurwa czwarty raz jak tak umrę. sto trzydzieści siedem. Tu, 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 w tym przejściu. Kurwa, chciałem tam się schować i on nagle tam wychodzi stamtąd. Cze- czemu tam? Marcin. Bardziej kurwa trójka na B, nie? I bardziej <laughs> idziesz na B. Czekaj, bo tu może coś czaruje. Czaro czaruje. No jeszcze musi po spike zapierdalać, ma dwadzieścia sekund, G G. cztery jeden było, chłopaki. cztery zero tak naprawdę. No.
Przepraszam.
Stuna dostał!
Przebiegam! Mam spadam stąd!
Piknij mnie. Piknij mnie. Kurwa, nawet nie wiedział, że tam byłem. Dawaj, daj mi, daj mi, daj mi, proszę, proszę, proszę.
Podłożony!
Kurwa, no nie! No nie! Kurwa, że strzela, jak wydarłem mordę. osiemdziesiąt osiem ta Reyna. A, no to no możesz w sumie. To, to też ultnę. Tu, tu, tu jest! Dead.
Ja pierdolę, co ja odjebałem.
Muszę lecieć!
Na oknie, w oknie. Mogę się slajdnąć w niego i spróbować tak pięćdziesiąt pięćdziesiąt, ty po prostu wiedziesz od razu za mną.
Spadam stąd!
Kurwa, no strzel tym, no! Dobra, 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 zginął, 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 zginął. No strzelaj, kurwa, no! Co on odpierdala?
Jeden zgon.
Kurwa, no już musisz do końca próbować. Kurwa. Kurwa, myślałem, że wiesz, jak piknę na niego, że będę strzelał, on stoi na tym, to on też będzie strzelał. Short team gram. Short team na B, na okno idę. Od lewej longa idą. No, no nie uwierzę, kurwa, że nikt nie pójdzie w okno. Jest! Dead!
Dopadłam cię.
Jest, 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 na, a, na tym, na, na B jeszcze. Biegnę.
Przebiegam.
Kurwa, no jak ja tam zrobić?
Został jeden gracz. Kończy się energia.
W oknie. dziewięćdziesiąt pięć w oknie.
Spadam stąd.
Dead jeden. Dead. Dostał. Reloada robię tego. Dead.
Spike leży na A.
Nice. Nie wiem. Ta, ta, ta. Zabrał mi teammate'a na jeden v jeden. Nakopał go.
Spike leży na A.
Dead. Dead. Let's go. Jestem okno A.
Spike podłożony.
Stałem hita. Zrobię ci to, żeby cię nie mogli zobaczyć. Git, nice. Kurde, zostawiliśmy jednego typka na B, to ja pobiegnę szybko B. Okno, dead. Mogę skanować tą puszkę? Skanuję. Pewnie A, biegnę A. Jedna.
No kurwa, przecież daszowałem, no!
Spike podłożony.
No on jest solo, no nie zapierdoli was wszystkich. Wygraliście. Dobra, jak to wygląda mapowo? Yy, dwóch B, dwóch A, jeden A. Dobra, ma jeszcze dziesięć sekund. Nie, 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 jest, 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 jest. Na A zabił jednego. Kurwa, dostałem flesza.
Spike leży na A.
Znaczy nie flesza, tylko tego, słomka to. Nie widzę z okna nic. Kurwa, y, jeszcze od shorta. dziesięć dziesięć, kurde. Na A poszedł mi, jeden v jeden zrobił A. Stuna walę. Kurwa, no dostał stuna i mi dał heada, no jak to kurwa możliwe, no. Bo nie dostał stuna. Kurwa mać. Nie. Cały czas trzymam, holduję tego. Sorry, cała, cała czwórka. Wchodzą od shorta. Dead jeden. Nic nie widzę. Kurwa, no nie. No kurwa, widzi ją. Tak jest. Zajebiście, stary. Ty ją zabiłeś? Nie. Dead.
Spike podłożony.
O, dostaję heala. Nice.
Został jeden wróg. Został
Kurwa, no nie. Dobra, mamy wina, wina mamy. Ale stunowałem go. Dostał.
Został jeden wróg.
Serio? Winek Fortnite. Let's go.
Obrońcy wygrywają.
Dobra, ile, ile punkcików rangowych? Może Silver dwójka? Silver dwójka. Let's go. Siema do następnego odcinka.